Nie możesz złapać oddechu? Rozgryź gumę Airwaves i oddychaj swobodnie.
W kwietniowym numerze miesięcznika Świat Nauki. Oglądanie telewizji może być obsesją. Terapia szyta na miarę naszych genów. Internet przypłynie z prądem. Świat Nauki. Polska edycja Scientific American. Już w kioskach.
H B O, twoje domowe kino. Już dziś w H B O. Salma Hayek jako gwiazda słynnego nowojorskiego klubu u schyłku epoki disco.
Welcome to my party, handsome.
Klub pięćdziesiąt cztery. Już dziś o dwudziestej pierwszej. Tylko w H B O. Dlatego warto mieć H B O. Twoje domowe kino.
Mówi się, że kochać to znaczy dzielić się wszystkim. Kocham mojego kota mądrze i dlatego nie dzielę się z nim obiadem. Jako lekarz weterynarii wiem, że dla kota zdrowszy jest nowy Whiskas z LifeCare, który dostarcza mu do trzech razy więcej niezbędnych witamin i składników odżywczych niż domowe jedzenie. Teraz każdy kot może być zdrowszy.
Whiskas z LifeCare. Zdrowe jedzenie wprawia w mruczenie.
Ludzkie ciało. Jutro o czternastej dwadzieścia pięć. Co takiego pobudza twój umysł? Czy zapierające dech w piersiach krajobrazy? Różnorodność kultur i kolory? Odkrycia z przeszłości? Czy też wybieganie myślami w przyszłość? Niesamowite budowle i konstrukcje? Czy może ukazywanie życia we wszystkich jego formach i kształtach? Discovery. Inspirujemy ludzi na całym świecie.
Święty Graal.